Ej, ja żegnam się z wami, tu się z tobą żegnam. A ty nagrywaj, nagrywaj. Ej, ja się z tobą żegnam. O ty kurwa.
Ej, nie ten. Zaraz ktoś wyjdzie.
O ty nie tego
O, łeb rozjebany. Nie nagrywaj mnie.
Ciebie.
Nie.
To widzisz, jaki jestem. Tu wyjdziemy.
Pokaż, ale pokaż. No dawaj no.
Ej, ja jest fajnie, jest git.
Hello! To alkoholik numer 1.
Ale tutaj nikt nie
Ze mną.
Nie.
patrz.
Tak. O, ze mną mówi.
Ja 3/4
Tak.
Nie, nie, nie.
pierdolę. Patrz. Podej.
Tutaj polewający jest alkoholikiem numer 1.
Nie, ja nie piję.
Do pełna, do pełna.
Ja nie piję, ja nie piję.
Pomóż.
Ale no chuja, żeby nie było, za żadną naszą klasę nie dajemy.
Tak.
Ej, musimy...
Ej,
Mocno kremu.
Tak, słodzikiem.
ej. Twardość, nieugiętość.
Jesteś.
Tekst Tomasza, tak?
Masz. A jak nie, to czołgiem. Pierdolę, nie, nie piję.
I to. Co, już wyjebałeś?
Ja nie piję, jestem twardy, nieugięty.
Ja jestem trzeźwy.
Dobra.
Ty.
Nie, nie.
Gospodarz pije.
Aha, chujosa.
Gospodarz. Na pół ze mną, żeby nie było. Na pół!
Młody, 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 młody.
Młody. Teraz dwóch najlepszych se sypnie, no.
Będę kręcił.
Dawaj całość, całość nieugiętość. Młody, całość nieugiętość.
Zdróweczko.
Ej, ej, jest, dawaj mnie tu na kamerę.
YouTube'a. Dawaj na YouTube.
Ej, patrz, jest fajnie.
Kurwa, jutro to na YouTube wrzucę.
Znowu tam.
Jutro na YouTube'a idzie wszystko. Michał, słuchaj mnie. No. Jest.
Daj mi tę noc.
Ej, dawaj, ja zaśpiewam. Pierdolę.
Daj mi tę noc, no.
Chodź przed klatkę, chodź.
3, 4. Daj mi.
Mi tę noc, tę jedną noc.
Uważaj, tyłem.
Daj mi tę.